Szanowna Pani Dziekan, Szanowny Panie Dyrektorze, Szanowna Pani Kierownik, Szanowni Państwo. No, zawsze miło jest otwierać coś po remoncie, coś nowego. Ja miałem okazję dosłownie przed pół godziną być w odnowionej Bibliotece Instytutu Historycznego. Rzeczywiście ona robi gigantyczne wrażenie. I pozwoliłem sobie na taką, takie krótkie dwie refleksje. Jedna z nich to tak naprawdę przy biblioteki. Ja też jestem z nauk społecznych, humanistycznych. Um, dla nas biblioteka jest tym, czym dla fizyków, chemików laboratorium. Nie wyobrażamy sobie inaczej, żeby, żeby do tej bibliotece nie, nie mieć wysiedzianych dziesiątków godzin, bo tylko i wyłącznie dzięki temu możemy wyprodukować coś, co podbija świat, co jest interesujące dla innych. A mimo tego, że mamy dostęp coraz częściej do, na naszych komputerach, smartfonach czy dowolnych tabletach, dostęp do rzeczy, które możemy sobie ściągnąć za jednym kliknięciem, to i tak, i tak dotknięcie książki, szczególnie może tej nie najnowszej, tylko tej, która ma już swoje lata, to jest niepowtarzalne wrażenie. I pewnie, pewnie, pewnie czasami nasi przyjaciele z nauk ścisłych nie są w stanie tego do końca zrozumieć, ale my doskonale rozumiemy, dlaczego czasami trzeba dotknąć książkę, dlaczego trzeba ją właśnie przeczytać w papierowej wersji. I miałem okazję dosłownie dwa dni temu uczestniczyć w największym zjeździe dyrektorów bibliotek akademickich z całej Polski i mimo wielu różnego rodzaju wyzwań związanych z nowymi technologiami, wszyscy byliśmy pewni tego, że biblioteki nie znikną, że zawsze książka, którą będzie można wziąć z półki, będzie miała swoją, swoją wartość. A druga rzecz, która mi się wydaje bardzo istotna, to, to kwestia samego Wydziału Historycznego. Kiedy na ostatnim, to już troszeczkę jakiś czas temu było, ale na ostatnim spotkaniu poświęconego działalności Narodowego Centrum Nauki, szef Rady N C N-u poprosił mnie, żebym przysłał mu wyniki, wyniki grantowe z Uniwersytetu Warszawskiego. I kiedy porównywał nas z innymi uniwersytetami, oczywiście mieliśmy najwięcej, najlepszych i tak dalej, i tak dalej, ale jeden był taki efekt. Otóż mianowicie można powiedzieć, że zawsze w pierwszej piątce wszystkich uniwersytetów na pierwszych pięciu miejscach były wydziały ścisłe, poza Uniwersytetem Warszawskim, którym, którym Wydział Historyczny znalazł się bardzo, bardzo wysoko na trzecim miejscu i to był taki bardzo dobry przykład do dyskusji później mówiący o tym, że można, że jednak czasami inwestowanie w doskonałość naukową, staranie się o granty, staranie się o to, żeby publikacje, które z nich powstają, były bardzo często czytane. Wiemy, że nie lubimy tego, szczególnie przedstawicieli nauk społecznych, humanistycznych, cytowane, to jednak, to jednak ten efekt, ten efekt jest. Gratuluję Wydziałowi, gratuluję Instytutowi nowej biblioteki, nowej inwestycji i bardzo się cieszę, że też mogliśmy tą niewielką, bo zauważyłem, że Łukasz mówił tutaj, tutaj jest szczodra dotacja, przy rektorze tylko powiedział dotacja, no trudno, ale też jakiś niewielki kawałek dołożyliśmy do tego. Bardzo Państwu serdecznie gratuluję i życzę wspaniałych godzin w bibliotece. Dziękuję.